Poniedziałek, 18 stycznia, Anita Stefańska-Pluskota, witam i zapraszam na informacje piotrkowskie. W dzisiejszym wydaniu powiemy o zimie, z której najbardziej cieszą się dzieci, o kolejowej wystawie w Ośrodku Działań Artystycznych przy Sieradzkiej oraz o koszykach wyplatanych z gazet. Od września najmłodsi mieszkańcy miasta testowali, jak w praktyce sprawdza się nowy obiekt sportowo-rekreacyjny przy ulicy Belzackiej. Dzięki zimowej aurze obecnie najmłodsi testują górkę saneczkową. Obiekt cieszy się dużym powodzeniem.
Zima wreszcie przyszła, choć kierowcom daje się we znaki i kojarzy się z trudnościami na ulicach, to najmłodsi są zachwyceni. Dzieci ten czas wykorzystują na to, by choćby pozjeżdżać na sankach. Śnieżny opad utrzymujący się od kilku dni pozwolił na to, by można było wreszcie przetestować, jak sprawdza się górka saneczkowa. Część kompleksu sportowego przy Belzackiej. Dodajmy kompleksu, z którego można korzystać cały rok.
Kiedy ten pomysł się zrodził tutaj najpierw w głowie pana prezydenta i później urzędnicy przelewali go na papier, idea była taka, aby powstał w tym miejscu obiekt całoroczny, czyli funkcjonujący zarówno w porach letnich, jak i chociażby zimą. Dlatego też została wybudowana górka saneczkowa, z której dzieci już korzystają właśnie przy takiej aurze, jaką mamy dzisiaj. Ale w trakcie letnim dużym zainteresowaniem i powodzeniem cieszy się tak zwane linarium, czyli taki linowy plac zabaw. Są też urządzenia siłowni terenowej, plac zabaw. Także to są obiekty cieszące się właśnie bardziej w tej porze letniej. A nie zapominajmy jeszcze, że zostało tam umiejscowione boisko do siatkówki plażowej, czyli jak sama nazwa mówi, stricte w sezonie wakacyjnym na pewno będzie się cieszyło dużym powodzeniem.
Zjazdy na sankach najmłodszym sprawiają wiele frajdy. W zabawie na śniegu dzieciom towarzyszą również rodzice. Co ważne, zjazdy tutaj są bezpieczne, górka jest tak skonstruowana, że dzieci nie wyjadą sankami na ulicę.
Do pogromu hitlerowskich żołnierzy w Piotrkowie przygotowywano się już nocą 17 stycznia 1945 roku. Wojska radzieckie do miasta wkroczyły około godziny 6 rano od strony Sulejowa i Rozprzy. Na pamiątkę tych wydarzeń w rocznicę wyzwolenia z hitlerowskiej okupacji w miejscach pamięci narodowej złożono kwiaty.
Wydarzenia ze stycznia 1945 roku, jak się okazuje, są jeszcze żywe w pamięci wielu piotrkowian.
Pogoda mniej więcej była tak jak dzisiaj, jak widzimy, nie? Mroźno było. Pierwsze czołgi tam, ja mieszkam na Wyzwolenia, one się tam pokazały. No i na tych czołgach byli Rosjanie. Przyszli do nas, żeśmy tam Mama otworzyła jakąś słoninę, jakieś tam tego, jedli, popili, pomyli się, prawda? Ja z nimi pojechałem aż tu na Szczekanicę gdzieś. I tu przylecieliśmy z chłopakami.
Jednak jak pokazała historia, ówczesna radość i przyniesiona wówczas wolność z biegiem czasu nabrała innego znaczenia.
Jest to na pewno wyzwolenie spod okupacji niemieckiej. To, że za kilka miesięcy, za rok czy za półtora nastąpiło, jak to się mówi, zniewolenie z drugiej strony, to już zupełnie inna historia. Ja myślę, że dla ludzi, którzy akurat w tym okresie żyli i czekali na jakąkolwiek władzę polską, jakiekolwiek wojsko polskie, to, że Piotrków został wyzwolony, bo tak trzeba to nazwać moim zdaniem, to było wielkie wydarzenie i myślę, że ta chwila jest na pewno warta upamiętnienia.
Co roku datę wyzwolenia Piotrkowa upamiętniają piotrkowianie. Dziś w samo południe przedstawiciele władz miasta, powiatu oraz przedstawiciele lewicy, ugrupowań kombatanckich i środowiska akademickiego złożyli kwiaty pod pomnikiem bohaterów walk za Polskę i lud 1939-45 przy Placu Niepodległości.
To będzie kolejne osiedle TBS w Piotrkowie. Przy ulicy Broniewskiego niebawem rozpoczną się prace przy budowie pierwszego bloku. Nabór na mieszkania zostanie przeprowadzony w najbliższą środę.
To tu, na działce przy ulicy Broniewskiego, którą miasto przekazało TBS-owi, spółka wybuduje kolejne osiedle. Pierwszy etap inwestycji to dwa bloki z 67 mieszkaniami. Pierwszy etap naboru TBS przeprowadzi 20 stycznia. Budowa bloków to realizacja planu inwestowania we wschodnią część miasta, na który środki zapisano w tegorocznym budżecie.
To jest około 3 milionów złotych na tę chwilę. Będą skierowane na wschodnią część miasta, czyli na fragment między ulicą Wierzejską a ulicą Broniewskiego. Tam w tej chwili są rozpoczęte inwestycje przez prywatnych deweloperów.
Osiedle przy ulicy Broniewskiego zostanie ponadto skomunikowane z ulicami Sulejowską i Wierzejską.
Ta łącznica będzie wpadała w ulicę Broniewskiego na odcinku, którego jeszcze dzisiaj nie ma i musimy go doprojektować. No, brakuje około 100 metrów ulicy Broniewskiego, która połączy skrzyżowanie z nowo projektowaną łącznicą i mniej więcej odcinek od budynku socjalnego przy budowlance.
Na realizację nowej ulicy pieniądze także zabezpieczone zostały w budżecie miasta.
Część mieszkańców osiedla Targowa niedzielny poranek przywitał niemiłą niespodzianką. Z kranów nie leciała woda. Wszystko przez awarię wodociągu.
Dokładnie 5 bloków przy ulicy Targowej w rejonie torów kolejowych w niedzielny poranek zostało pozbawionych dopływu wody do mieszkań.
No mnie powiadomiła sąsiadka, że jest awaria, tylko nie wiem, która była około godziny 9:30, 10 mniej więcej. Także no oby to szybko naprawili.
Przyczyną braku wody był wyciek zlokalizowany tuż przy wieżowcu. Woda wydobywała się spod chodnika. Na miejsce wezwano techników z piotrkowskich wodociągów i kanalizacji. Tuż po 10 rozpoczęto prace ziemne mające na celu odsłonięcie uszkodzonej części wodociągu, a mieszkańcy odcięci od wody z kranu rozpoczęli organizację jej zapasów.
Jakoś wytrzymamy jeden dzień.
5 litrów starczy?
No już kupiłam wcześniej <laughs> dwie butelki takiej normalnej, 1,5-litrowej, ale myślę, że jeszcze jak to już wystarczy.
Prace nad zlokalizowaniem awarii trwały około 1,5 godziny. Konieczne było wykonanie sporego wykopu, by dostać się do uszkodzonej rury.
Okroiła się rura, pękła po prostu, no.
To zimno spowodowało?
No zimno, mróz.
Woda do części mieszkań w blokach przy ulicy Targowej popłynęła późnym popołudniem. To nie jedyna awaria. W sobotę usuwano podobne rozszczelnienie na ulicy Kostromskiej.
Czy z gazety można wyczarować użytkowe i ozdobne koszyki? To wcale nie jest takie trudne. Gazetę z łatwością można zmienić w papierową wiklinę. I jak to się robi?
Gazetowego wikliniarstwa uczono podczas piątkowych warsztatów rękodzielniczych w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Do stworzenia choćby takiego koszyka wystarczy gazeta, patyczek i klej biurowy. Z kawałków gazet nawijanych na szaszłyk wykonujemy papierowe rurki, czyli wiklinę. I to właśnie je zaplatamy w pożądany kształt.
No trening czyni mistrza.
Czyli trzeba potrenować.
Trzeba potrenować.
Na razie wolno, wolno bardzo i luźno, za luźno. Także to jest bardzo trudne.
Podczas warsztatów panie mogły się przekonać, że tego typu wikliniarstwo to nie tylko swoisty recykling i przeobrażanie papierowej gazety w dzieło sztuki. Wyroby z papierowej wikliny mogą być ozdobą lub przedmiotem użytkowym.
Ja właśnie zaczęłam to wyplatać po to, żeby sobie wyposażyć swoją szafę w takie ozdobne koszyczki.
Gotowy koszyk wykonany z wikliny papierowej, pomalowany kolorową farbą, do złudzenia przypomina ten wykonany z naturalnej wikliny.
Kolej oczami dziecka można zobaczyć na wystawie w Ośrodku Działań Artystycznych przy Sieradzkiej.
To druga wystawa prac nadesłanych na konkurs Czar Kolei, organizowany podczas Trybunałów Modelarstwa Kolejowego w Piotrkowie. W tym roku temat konkursu dotyczył mojej wymarzonej podróży, oczywiście pociągiem. W Ośrodku Działań Artystycznych przy Sieradzkiej można zobaczyć kilkadziesiąt prac wykonanych różną techniką, przedstawiające kolej w najróżniejszej stylizacji, niepozbawionej dziecięcej fantazji.
W momencie, kiedy pojawił się jeszcze ta dodatkowa część, czyli podróż marzeń, no to się zaczynają zupełnie dziwne rzeczy, bo na przykład mamy pociąg, który wygląda jak żyrafa, albo pociąg, który jeździ, powiedzmy jeździ między chmurami. Czyli no, można powiedzieć, że lata w zasadzie. Także tutaj wyobraźnia dzieci no, daje bardzo duże pole interpretacji.
Na wystawie nie tylko pokazano prace plastyczne, są również fotografie nadesłane na konkurs. Fotosy przedstawiają kolej nieco bardziej sentymentalnie, jako podróż do przeszłości, kiedy to kolej miała duszę. Wystawę można oglądać do końca stycznia.
Choć w tym roku wyjątkowo krótki, za to intensywny. Karnawał to czas na zabawę dla małych i dużych. W sobotę na specjalnym show w Miejskim Ośrodku Kultury bawili się najmłodsi.
Tańce, hulanki i swawole na mokowskiej scenie. Tak pokrótce można opisać karnawałowe szaleństwo, do którego najmłodsi dobrze wiedzieli, jak się przygotować.
Trzeba dobrać kolczyki do koloru i trzeba po prostu ładnie wyglądać.
Po takich przygotowaniach trzeba było zaprezentować siebie i swoje umiejętności na scenie, którą dowodził znany i lubiany wodzirej. Tu każdy miał szansę zawalczyć o nagrodę. Dzieci były zachwycone.
Dzisiaj najbardziej mi się podobał taniec, piosenki niektóre były śmieszne i po prostu fajnie było naprawdę.
Forma się przyjmuje, tym bardziej, że dzieci kochają scenę. Także nie ma nic lepszego dla nich, jak poprosić w pewnym momencie ich poprosić na scenę, żeby szalały. Coś niesamowitego. Żywy odbiór dzieciaków, jeśli chodzi po prostu o zabawę, że nie siedzą tylko w siedzeniach, ale mogą tańczyć, mogą śpiewać, mogą współzawodniczyć. Super naprawdę i rodzice też zadowoleni. Także każdy pyszczek chyba był uśmiechnięty i radosny.
Karnawałowe szaleństwa w tym roku potrwają do 9 lutego.
Dziś w informacjach to już wszystko. Za chwilę magazyn Nasze Miasto, Nasze Sprawy. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Dziś w magazynie o dofinansowaniu projektu modernizacji ulicy Rolniczej, a także powiemy, w jaki sposób w Piotrkowie realizowana jest pomoc w załatwianiu spraw urzędowych osobom niepełnosprawnym.
Czy można zyskać finansowo na zakończonym remoncie drogi? Okazuje się, że tak. Wystarczy nadwyżka pieniędzy unijnych w Urzędzie Marszałkowskim, dobry projekt, konkurs o grant i wniosek. Piotrkowowi to się udało. Miasto otrzyma ponad połowę kosztów modernizacji ulicy Rolniczej, bagatela 2,5 miliona złotych. Od zakończenia remontu Rolniczej minęło już 4 miesiące. Dziś ulica cieszy mieszkańców, bo choćby teraz w czasie zimowej aury nie muszą już narzekać na kałuże czy dziury.
Jest wiata, przystanek, ławeczka, można usiąść, odpocząć. Także no i sam estetyka, wygląd zewnętrzny no i nie ma dziur przede wszystkim dla samochodów, dla mieszkańców tutaj tych posesji.
Czyli tegoroczna zima na Rolniczej nie jest przykra.
Nie, na pewno nie. I nie ma porównania do tego, co było.
Remont ulicy, która naturalnie wyprowadza ruch z centrum miasta, zdecydowano się wykonać w całości za pieniądze pochodzące z budżetu. Na modernizację tego, co pod ulicą oraz na niej, wykonanie chodnika i zjazdów do posesji wydano ponad 5 milionów złotych. Koszty modernizacji znacznie udało się zmniejszyć już po zakończonych pracach. Nadarzyła się okazja wzięcia udziału w konkursie Urzędu Marszałkowskiego.
To był konkurs tak zwanej poprzedniej perspektywy finansowej, a więc dla 2007-2013 z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego i to był konkurs przeznaczony na drogi zrealizowane. Projekt dotyczył przebudowy ulicy Rolniczej wraz z niezbędną infrastrukturą podziemną. I to był taki dosyć dziwny konkurs, bo na projekt, który już był zakończony. W związku z tym udało nam się, że tak powiem, na czysto pozyskać 2,5 miliona.
My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że Unia Europejska zawsze dawała granty na zaczynane projekty, na to, by je rozpocząć. A tutaj nowość, zakończony projekt, gotowa ulica i zwrot pieniędzy.
Tak, jest taka możliwość i rzeczywiście rzadko się to zdarza, ale się zdarza. I ta zasada świadczy o tym, że zawsze trzeba walczyć do końca, zawsze trzeba czekać na najlepsze dofinansowanie i zawsze trzeba się starać.
Piotrkowski wniosek wyprzedził 49 innych projektów ubiegających się o wsparcie pieniędzmi unijnymi, ale udział w konkursie Piotrkowowi opłacił się przede wszystkim finansowo. Miasto zyskało 2,5 miliona złotych dofinansowania.
Bardzo świeża informacja, z której bardzo się cieszymy, iż pozyskaliśmy dofinansowanie na wsparcie wykonanej już modernizacji ulicy Rolniczej. Na dzień dzisiejszy jeszcze jest ciężko jednoznacznie wskazać, na co dokładnie te pieniądze zostaną przeznaczone. Czy one zostaną w 100% przeznaczone na kolejne inwestycje, a być może zostaną częściowo przekazane na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań, a część na inwestycje. Dlatego też dopiero będzie wiadomo za kilka dni, jak dokładnie zostaną podzielone te pieniądze.
Konkursy na projekty zrealizowane zdarzają się niezwykle rzadko. Do tej pory Piotrków pozyskał fundusze na projekty nowe, jeszcze niezrealizowane. Były to m.in. modernizacja i rozbudowa oczyszczalni ścieków, trakt wielu kultur, modernizacja Starego Miasta czy programy przeciwko wykluczeniu cyfrowemu. W poprzednim unijnym rozdaniu Piotrków pozyskał ponad 234 miliony złotych.
Wygląda jak zwykły aparat telefoniczny, ale wyposażony jest dodatkowo w duży ekran i kamerę. To videotelefon, czyli tłumacz języka migowego. Jak to działa? Urzędnik w momencie obsługiwania osoby niesłyszącej łączy się za pomocą wideorozmowy z dyżurującym tłumaczem języka migowego. Dzięki niemu treść konwersacji między urzędnikiem a klientem jest tłumaczona na język migowy, a migowy na język mówiony. Choć piotrkowscy urzędnicy zostali przeszkoleni z podstaw języka migowego, to takie urządzenie usprawnia obsługę.
To jest dosłownie kilka sekund i mamy połączenie z tłumaczem języka migowego. Tym bardziej, że to są tłumacze certyfikowani, posługujący się polskim językiem migowym oraz systemem językowo-migowym.
W tym momencie dzięki temu urządzeniu, dzięki wideotelefonowi od razu osoba niesłysząca przychodzi i od razu jest jakby sprawa załatwiana, bez konieczności powtórnego przychodzenia do urzędu.
Magistrat w ten sposób nie tylko wywiązuje się z obowiązków ustawowych, obsługa po prostu staje się dzięki nim przyjazna.
Tutaj, tak jak już wcześniej wspomniałem, wychodzimy naprzeciw potrzebom mieszkańców. Wcześniej to urzędnicy obsługiwali osoby posługujące się językiem migowym, ale tutaj był taki wymóg, że należało się wcześniej umówić, przez co nie była to taka pełna dyspozycja. Dzięki wprowadzeniu tego nowego rozwiązania jesteśmy w pełnej dyspozycji dla klienta posługującego się językiem migowym, dzięki czemu on w pierwszej kolejności nie musi w ogóle dzwonić i się umawiać. Wtedy nawet mógł nie wiedzieć o tym, że należy się wcześniej umówić i udając się do Urzędu Miasta został odprawiany z tak zwanym kwitkiem i umawiany na inny termin. Dziś ta sprawa zostanie załatwiona od ręki.
Wideofon znajduje się w siedzibie magistratu przy ulicy Szkolnej, w miejscu, gdzie można załatwić wymianę dowodu osobistego, zarejestrować auto lub złożyć dokumenty związane z gruntem oraz mieszkaniami.